Cześć, siemanko, witam w codziennych zdrapkach, a to już 96 dzień, zatem odkładam 5 zł i zdrapuję za 5 zł. Z całego pliku mamy dzisiaj numer 6 w 96 dniu. I lecimy. Szukamy 7, 13 i 21. 28, 22, 6, 4, 26, 8, 30, 19, 27. I ja przechodzę do ostatniego symbolu na dziś, a Ty nie zapomnij zostawić subskrypcji i lajka, żeby nie przegapić jutrzejszych zdrapek. I ostatni symbol to 12, zatem w 96 dniu wygraliśmy 0 zł, a odłożyliśmy 5. Dziękuję za uwagę, zapraszam już jutro.